Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dying Lighta, już szóstym odcinku, jak dobrze liczę, szósty odcineczek. I my w tym odcinku sobie dostaniemy się do tuneli metra i zrobimy sobie tą misję główną, bo nie wiem, czy w ostatnim odcinku była misja główna, nie było, bo tu mamy jeszcze dużo pobocznych zadań, ale zrobimy na razie tą główną misję, a potem coś z tymi pobocznymi misjami się ogarnie. Ja chyba mam kopniak z góry. Aha. Dobra, czekajcie. Wypierdalaj. Dobra, dobra, dobra. Wyleczymy się. Dasz mi się wyleczyć, gościu? Dobra. Ja pierdolę. Gościu, kurwa. Czy was pojebało? Co? Dobra. Kolejny. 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 O, patrz co za kutas, musiał mnie chwycić, widzowie. Wystrzelicie łapkę w górę. Dobra. Pozabijałem wszystkich. Strzelcie łapkę w górę i subskrypcję. Dawno odcinków nie było. Mała przerwa. Święta i te sprawy, dużo pracy. No niestety nie miałem czasu. Ale już mam czas i możemy wrócić z nagrywaniem odcinków. Prawie że codziennie będą się pojawiać na kanale z powrotem. Szczerze to ja już mam, czekajcie, mam jeszcze broń, dobra. Dobra. Idę do środka. Aiden, proszę sobie zeskoczyć, nie? No dobra, dziwne to było trochę. Ale jesteśmy w środku. Otworzymy sobie skrzynki. Cyk. Dzień dobry, dzień dobry, witamy. Wszystko sobie sprawdzamy. Tu coś mamy? Zamknięte mamy. Wszystko się nagrywa. Oj, owszem, nagrywa się. A, tu, dobra. Tego, żebym nie widział. Dobra, dobra. Idziemy, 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 tu, idziemy gdzieś w prawo, musimy iść.
Dobra, i musimy być na cicho i załatwić sobie tego zombiaka. No elegancko. Tu coś jeszcze jest? Co najwyżej to ja tu mam. Dobra, załatwimy sobie ich. Luźniutko, widzowie. Dobra, radę. Cyk, cyk, widzowie. Tak nie. O, co ty jeszcze wstałeś? Aha, bo ja mam tu jeszcze takiego też. Mogę sobie go lekko ulepszyć coś? Mogę, modyfikację daj. Aha, nie mam przewodów. Super. Dobra, to na razie sobie nie ulepszę ich. Tylko sobie wezmę tak, o. No, wezmę też sobie tego też zabiją. Dobra, idziemy dalej. Idziemy tu.
Jestem w tunelu.
Dobra, uważaj na zarażonych. Może tam ich być kilku albo kilkudziesięciu. Jestem już w bazie SPK-ów. Rzucę ci przez wentylację flarę UV, to zobaczysz, jak dojść do stacji głównej.
Dobra, dam radę. No, leźniku. Dobra, dobra, Hakon. Dam radę. Tu ich nie ma. Mogę sobie ich, po prostu ich rozwalę, nie będę robił tego na cicho. Nie ma to. Dam radę, sobie wszystkich rozwalimy. Nie mam już siły. Co mnie tykasz? O kurwa, dobra. Mało życia lekko, ale dam radę. Nie! Muszę się wyleczyć. Dobra, leczymy się. Tylko zabrało mi gnoju dużo życia. Dobra, gdzie kurwa, przetnę się na pół, a ty co? Cyk, cyk. I jeszcze raz, tego też cichamy. Dam radę. Dobra. Nie ma co. Kto robi na cicho rzeczy jakieś. Jeszcze raz, tego też teraz siłę bijemy, nie?
Dobra. To też. Łatwy. Otwórzmy sobie. I no. Otwórz. Widzę, wiecie, wszystko przebrałem, na pewno zabrałem. Tu jeszcze właśnie zapomniał o czymś. Dobra, dobra. Otworzymy. Dam radę, widzowie. Troszeczkę tych gnoi i lecimy dalej. Śmietnik.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Uuu. Dobra, uśpimy. Tak, aha, dobra, ten gnój tu już nie śpi. Tak chciałeś mi obciąć, na pół cię rozdupcę. Patrzcie, tak się robi, jak ktoś do mnie sapie, nie? Na pół gnoja. Co mnie dotykasz, no to co tutaj się do mnie ze mną bizgasz, gość. Nic tu nie było, tam też nic nie miał. Wiem, że one tak dużo nie mają rzeczy. Ale to bardziej te śmieci by się dało przeszukiwać. Tu przebiegniemy. Jak jeszcze? Dobra, przebiegniemy. Nie pizgajmy się z nimi. Dobra, znaczy się z nimi nie pizgam. Ale tego już spizgam, nie? Co ja tu słyszałem, że ktoś tu był? Dobra, kurwa. Gościu, rozciąłem ich wszystkich. Że oni nie mają szans, kurwa, ze mną. Nikt ze mną nie ma szans. Jezu. Nie sapcie z mistrzem. <laughs> Do tych tuneli to my dojdziemy, kurde. Co wy tu robicie? Co wy tu robicie, widzicie? Ja nie wiem, co one tu robią.
Otworzymy sobie je. Kurde. To nam się przyda, bo nam się powoli już bronie kończą. Czyli tu też by się dało otworzyć, ale bok też jest zrobiony jakby do otworzenia. Wiki 3. A, mogę rozdać umiejętności, właśnie. To weźmy teraz doskonały unik sobie zrobimy. Ciachamy ich? Czy nie? Dobra, wyjebany w nich.
Hakon, mam flarę.
Dobra.
Rozejrzyj się. Tunel techniczny powinien być dobrze oświetlony. Strażników ściągnąłem na górę. Zagadam ich, a ty dawaj do środka.
Dobra, daję do środka.
O kurwa!
A, plujka.
Hakon! Mam tu problem! Hakon!
Skąd te zombie? Zombie to nie było. Rozwalamy naszego, dobra, mam. Skąd te zombie? Zombie tu nie było. Proszę, proszę mnie nie oszukiwać, zombie tu w ogóle nie było. Skąd się pojawiły? Nie wiesz, że one gdzieś tu były? Bo ja wiem, że tu nikogo nie było. Proszę mi tu nie zmyślać, że zombie się z dupy pojawiły. Po prostu. Znowu zamek średni. Słyszycie?
Dwie paczki mogę dać. I ani fajki więcej.
Nie. No to pohandlowane, nara.
Czekaj! Pokaż nam kilka zdjęć.
Hakon tutaj handluje.
Dobra, niech będzie.
Dobra, wpierdzielamy się tam.
Znowu mi ten. Zaraz, już gdzieś wychodziliśmy, wychodzimy.
Hakon? Jestem w środku.
5 paczek. Zastanówcie się, zaraz wrócę.
Jestem na peronie.
Otwórz śluzę, zaraz tam będę.
Patrzę, czy coś tu jest właśnie do zebrania. Coś jest. Jakieś gówno mnie zablokowało, widzowie. Dobra, wpierdzielamy się tam. Otwieramy śluzę.
Ej, a ty tu czego?
Aha. Ból mi zajebał. Spaceballa w ryj i tyle. I co dalej? Zostanie spaceballa w mordę.
Skąd on przylazł?
Błądził po tunelach, jebany męd z bazaru.
Prędzej szpieg renegatów.
Nie wygląda na renegata.
Obudził się. Co robiłeś w naszej bazie?
Próbuję tylko przejść do centrum.
Centrum? Tunel pozostanie zamknięty, dopóki nie wydacie morderców Lukasa. Gnida z bazaru. Jak to jest, że nikt nic nie widział, nic nie słyszał i zapominacie o zakazie przejścia? Może na dobry początek obetniemy ci dłonie. To ci poprawi pamięć, he?
Jeszcze mordę.
Co robiłeś 4 dni temu?
Kurwa.
Jestem pielgrzymem. 4 dni temu byłem 100 kilometrów stąd.
Wystarczy, Anderson. Chcemy poznać prawdę. Nie wyciśniesz jej siłą.
Ale komendant Lukas mówił...
Lukas nie żyje i teraz ja dowodzę. Czytałaś raporty. Na bazarze niedawno pojawił się pielgrzym. Zdaje się, że on nie kłamie. Zostaw nas. Chcę sam z nim pogadać.
Mogę ten, ruszyć łapami.
Skąd jedziesz?
Z Crossdale River.
To ponad 1500 kilometrów stąd.
Właściwie to ponad 2000. Mosty się zawaliły. Nie ma już prostych dróg.
I udało ci się dotrzeć tak daleko. Jestem pod wrażeniem.
Jak teraz jest na zewnątrz?
No jak może być, no?
Kiedy ostatnio opuściłeś miasto?
No właśnie.
Jakieś 15 lat temu?
W takim razie jest dużo mniej ocaleńców i więcej zarażonych.
Ma to sens.
<laughs> No.
Większość ludzi wytrzymuje w tej dziurze, bo na zewnątrz jest jeszcze gorzej. Razem z żoną mieszkałem w Anglii. Miałem dwie siostry, dwóch braci. Nie dali znaku życia od dekady.
Gdzie mieszkali?
W Londynie i okolicach.
Z tego, co słyszałem, Londyn już nie istnieje. Na całej wyspie zostały może z 4 osady.
Kurwa mać.
Skąd pomysł, że zabiłem waszego dowódcę?
No właśnie.
Próbowałeś uciec do Central Loop 4 dni po morderstwie. Poza tym na miejscu Karla też wynająłbym obcego do tej roboty. Najprostszy sposób.
Niestety nie wiem, kim jest Karl.
To wkrótce się dowiesz. Karl trzyma obie ręce na kierownicy. To świętoszkowaty dupek, który zwraca przeciwko nam cały bazar. Mimo tego, że ich chronimy.
Jak jest za murami?
To teraz mogę odpowiedzieć. No właśnie.
Nigdy nie wiesz, skąd nadejdzie niebezpieczeństwo. Nowe miejsce to zawsze nowe zagrożenia.
Przyszedłeś w poszukiwaniu schronienia?
Przyszedłem, bo kogoś szukam. Podobno w Villedor przeżyło wielu ludzi.
Szukasz kogoś. Może będę mógł ci pomóc, ale nie za darmo.
Przywykłem do wymian. Czego potrzebujesz?
Konkretny jesteś. To dobrze. Tunel będzie zamknięty, dopóki nie znajdę mordercy naszego dowódcy, komendanta Lukasa. Jego ciało zostało znalezione na bazarze. Potwornie okaleczone. Ludzie z bazaru nie pomagają. Są dumni i lojalni. Nie chcą na nikogo donosić. Ale dowództwo straciło cierpliwość. Mam rozkazy z góry, pielgrzymie. Jeśli mieszkańcy Old Villedor nadal będą się buntować, wkroczy tam nasza armia i doszczętnie spali bazar. Wolałbym tego uniknąć.
Co mogę zrobić?
Lukas miał broń. Rzadki, mosiężny kastet zwany łazarzem. To klucz do odnalezienia mordercy. Jeżeli dowiesz się czegokolwiek o Łazarzu, powiedz mi, a sam będziesz mógł liczyć na przysługę. Jest sporo wart, a nie znaleźliśmy go przy nim. Myślę, że ktoś z bazaru mógł go przytulić.
No właśnie.
A dlaczego mam współpracować? Zaatakowaliście mnie i bezpodstawnie oskarżacie o morderstwo.
Nasz błąd. Ewidentnie nie jesteś mordercą.
Dlaczego nie przeprowadzisz śledztwa sam? Ja nikogo tutaj nie znam.
Właśnie dlatego możesz pomóc. Z nami nikt nie chce rozmawiać. Uważają nas za okupantów. To, że pozbywamy się zarażonych i łapiemy przestępców, bez znaczenia. Liczy się to, że jemy ich jedzenie i pijemy ich wodę. Ale ty jesteś pielgrzymem. Możesz pomóc ludziom na wiele sposobów. I jesteś z zewnątrz. Mogą ci zaufać.
Próbowali mnie zabić.
Posłuchaj, jesteśmy twoją jedyną szansą, jeśli naprawdę chcesz się dostać do centrum. To jak? Pomożesz?
Mam swoje własne sprawy.
Nie chcę się angażować w wasze konflikty. Skoro nic na mnie nie masz, mogę stąd iść?
Nie będę cię trzymał siłą. Ale pamiętaj, współpraca ze stróżami prawa się opłaca.
Może to przemyślę.
Wszystko widziałem, zawsze wyskoczy coś nowego.
Mogę z nim gadać?
Spodziewałem się, że wrócisz.
Nauczyłem się czegoś na szlaku.
Że warto mieć...
Że ci, którzy są wolnymi strzelcami, mają w zwyczaju szybko ginąć.
Czemu ja to pomijam? Przyzwyczajenia.
Czyli chcesz, żebym znalazł tę broń? Łazarza. To wszystko?
Uznajmy to za test. Jeśli uda ci się znaleźć Łazarza, będę mógł ci pomóc.
Niepotrzebnie to przewijałem, widzowie.
Rozejrzyj się, popytaj na bazarze i nie wracaj z pustymi rękoma.
Przyzwyczajenia, kurde, nie wiem, spacji zacząłem klikać.
Dobra.
Dobra. Poczekał tu na mnie.
Teren zabezpieczony, bądźcie w gotowości.
Nigdy nie widziałem takiego stroju.
A tu kto to jest?
Jestem gońcem.
Gońcem? To znaczy?
Należę do gildii gońców. Jest nas wielu.
Skoro jest was wielu, dlaczego nigdy nie widziałem takiego stroju?
Jesteśmy dyskretni. Powierza się nam cenne informacje, więc staramy się nie wychylać.
Teraz trochę się jednak wychylasz.
To prawda. Nasza baza znajduje się w centrum, a jedyna droga do niego prowadzi przez tunele metra. Przejścia pilnują stróżowie prawa i w tej chwili nie przepuszczają nikogo w żadną stronę. Więc na razie tu utknąłem.
Szkoda, zwłaszcza że akurat potrzebuję informacji.
Nie mogę ci pomóc. Mamy obowiązek zachować poufność. Tylko szef gildii może udzielać jakichkolwiek informacji.
Więc to z nim muszę pogadać. Można się jakoś inaczej dostać do centrum?
Nie mam pojęcia. Na powierzchni pogranicze centrum miasta to ziemia niczyja. Zostało zniszczone w wyniku ataku chemicznego, który odciął tę dzielnicę od centrum. Powietrze i ziemia są zatrute. Tylko najdziwaczniejsze potwory mogą tam przetrwać.
Cholera. Muszę się tam dostać. Tak czy inaczej.
Powodzenia.
Hakon, jesteś tam?
Aiden, kolego, dobrze, że żyjesz.
Ta, złapali mnie i przesłuchali.
Dobrze, nie zabili cię. Spotkajmy się na zewnątrz.
Dobrze, zaraz się spotkam, ale tu jest rzemieślnik i muszę do niego iść.
Chodź tu,
Co ja mam za bronię? Słaba. Słaba. Pałka mała, wytrwa 27. Wiecie co, ja sobie posprzedaję, sobie kupię to po prostu coś. Uuu. Co posprzedaję, mam lepsze. Tak, bo tu dwuręczna, a ja nie chcę dwuręcznej. Dobra, to też jest słabe. Bo to jest lepsze. I to jest lepsze. Kup. Dobra, i weźmiemy sobie tą maczetę. Uuu, 1000 zł, tak? A ja mam 3600 na koncie, więc teraz będę chcę kupić.
kolego.
I sobie założyć sobie... O! A co to jest rękawice? Nie mam rękawic, naprawdę. A masz jakieś rękawice? Nie, nie masz. Słabo, słabo, że nie masz. Potrzebuję przewodów. Nie mam przewodów, żeby...
Pamiętaj, SP ma najlepszy towar.
Spoko. <laughs> Super, dobra, lecimy do... Porozmawiać z Hakonem, więc szybko...
Może pozwolicie nam przeszukać wasze domy, skoro wszyscy są niewinni i nikt nie ma nic do ukrycia.
Cio.
Trzymaj pachołków z daleka od naszych domów.
Czyli kogoś ukrywacie. Czas się kończy, Karl. Jak nie wydacie mordercy, zrównamy wasz piękny bazar z ziemią.
Kto sieje wiatr, zbiera burzę, Anderson.
Nie przeceniaj swoich możliwości, staruszku.
Aiden, chodź, jestem na dachu obok metra.
Co jest ten Karl? Dobra. No ale żebym pominął tamtą... Z tym Aitorem przypadkowo. Nie było zaplanowane. O, ty kurwo, zostawiłeś mnie.
No to czego od ciebie chcieli?
Gdybyś tam był, tak jak mówiłeś.
Ej, ej, robiłem co mogłem. Nie wiedziałem, że ktoś został w tunelu. Śmierć Lukasa to poważna sprawa. Kochali tego skurwysyna jak ojca. Aitorowi brakuje charyzmy Lukasa. Nie będzie miał lekko.
Aitor powiedział, że przepuści mnie do centrum, jeśli mu pomogę.
Co? W czym miałbyś mu pomóc?
Chciał, żebym znalazł broń Lukasa, Łazarza. Zniknęła z miejsca zbrodni. Wierzy, że jak ją znajdzie, namierzy mordercę.
Łazarz, co? Taki wymyślny kastet, tak? Czyli wystarczy, że go znajdziemy.
Odmówiłem.
Co?
Nie chcę pracować dla tych gości. Nie jestem żołnierzem. Poza tym nie przepuści mnie, dopóki nie złapię mordercy.
To jak inaczej zamierzasz się dostać do centrum? Ha? Kroczek po kroczku, młody. Krok pierwszy – znaleźć Łazarza. Cholera, myślałem, że jesteś mądrzejszy.
Znajdę inną drogę.
O, może to i dobrze. Especy szanują siłę. To jedyny język, jaki rozumieją. Znajdźmy ten zasrany kastet na własną rękę. Aitor dostanie to, czego chciał, ale bez traktowania cię jak przydupasa. Zdobędziesz przewagę. Będzie musiał nas przepuścić.
No, i to rozumiem.
Znam faceta, który sprzedaje kradziony towar i inny szajs.
Pasera?
Trochę pasera, a głównie oszusta. W dodatku nieudolnego. Pół miasta ściga go teraz za długi. Jeśli ktoś jest dość głupi, by kupić especką broń, to właśnie on.
Jak się nazywa?
Hubert Kerbacos, znany jako chujowy Hubi.
<laughs>
Codziennie rozkłada interes w pobliskim wiatraku i czeka na klientów. Pewnie sprzedaje espekom zielsko i gorzałe. Jeśli chcesz znaleźć Łazarza, pogadaj z Hubim. Ja sprawdzę inne tropy.
Dobra, spróbuję go namierzyć.
Przekonasz się, że opłaca się go znaleźć.
Dobra, postaramy się. Dobra, widzowie. Poszliśmy do tych tunelów. Troszeczkę nam się sytuacja, no jakby powiedzieć, teraz poplątała. Musimy znaleźć ten kastet tego Łazarza. I dopiero wtedy może nasz to centrum przepuszczamy, ale my tu mamy, jak widziałem, misje poboczne jeszcze do zrobienia, więc trochę tych misji pobocznych rzeczy do ogarnięcia jest. No ale to dopiero zrobię w kolejnym odcinku, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie dzisiaj, trochę krótszy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz na kanale i do kolejnego odcinka z tej pięknej gry. Cześć, cześć!